Czy zauważyłeś, jak wielu ludzi dziś nie radzi sobie z relacjami? To nie tylko dorośli, dzieci też. Trudności w zawieraniu przyjaźni, w budowaniu więzi, w byciu częścią grupy to nie jest jakiś margines społeczeństwa, to jest codzienność dla milionów ludzi. I to nie jest już drobny problem. To coś, co coraz częściej nazywa się epidemią samotności. Bo właśnie tak to dziś wygląda. Setki milionów ludzi na całym świecie żyją w emocjonalnej i społecznej izolacji, z której nie potrafią się po prostu wyrwać, bo nikt nigdy nie nauczył ich, jak budować relacje. Nie mają tych umiejętności i to jest oczywiście głęboka tragedia. Ale w tym wszystkim jest jedna rzecz, która daje nadzieję. Ty masz dziecko i to dziecko jest na samym początku swojej drogi. To ty możesz je poprowadzić, ty możesz nauczyć je od zera, jak tworzyć relacje, jak budować przyjaźnie, jak radzić sobie w grupie. Nie ma tu niczego, absolutnie niczego, czego nie dałoby się nauczyć. To są umiejętności społeczne, które można rozwijać dokładnie tak samo, jak na przykład kiedy uczysz dziecko jeździć na rowerze, albo kiedy uczysz je pływać. I wiesz co? Jeśli zrobisz to teraz, kiedy twoje dziecko jest jeszcze małe, kiedy rośnie, to dasz mu coś bezcennego. No bo z jednej strony uratujesz je przed samotnością i cierpieniem, które dziś dotyka tylu ludzi, a z drugiej dasz mu dar relacji, przyjaźni, przynależności, bliskości. Dar, który zostanie z nim na całe życie. Dlatego właśnie przygotowałem tą serię. W 3 odcinkach pokażę Ci 8 bardzo konkretnych, sprawdzonych sposobów, opartych na badaniach naukowych, które pomogą Twojemu dziecku zdobywać przyjaciół i odnajdywać się w relacjach z rówieśnikami. Dziś zaczynamy część pierwszą z 3, a w niej pierwsze 4 strategie, które możesz wprowadzić w życie dosłownie od zaraz. Ja nazywam się Michał Kędzierski, no i witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Zaczynamy od punktu numer 1. Badania prowadzone w różnych kulturach pokazują, że dzieci rozwijają się społecznie lepiej, kiedy ich rodzice są na bieżąco z tym, co dzieje się w ich życiu towarzyskim. I uwaga, tutaj nie chodzi o inwigilację. Mówimy tutaj o takim tak zwanym monitorowaniu rodzicielskim, czyli o takim uważnym, ale też życzliwym i nieinwazyjnym interesowaniu się tym, gdzie dziecko przebywa, z kim się spotyka, co robi w czasie wolnym. Dla młodszych dzieci może to oznaczać, że ty po prostu wiesz, z kim się bawi, gdzie i pod czyją jest opieką, że pomagasz takim dzieciom znaleźć okazję do kontaktu z rówieśnikami, na przykład, bo zapraszasz dzieciaki do domu, poznajesz rodziców, kolegów czy też koleżanek. Czasem to ty organizujesz pierwsze wspólne wyjście albo po prostu podsuwasz pomysł na zabawie grupie dzieci. To działa i potwierdzają to badania, na przykład Parke i współpracowników z 2002 roku. W przypadku starszych dzieci i nastolatków, ta rola trochę się już oczywiście zmienia. Tutaj to monitorowanie może oznaczać na przykład jasną umowę, że dziecko informuje cię z wyprzedzeniem o planach. Z kim wychodzi, dokąd, kiedy wraca. I to wszystko buduje nie tylko poczucie bezpieczeństwa, no ale też ułatwia dziecku podejmowanie rozsądnych decyzji społecznych. Ale tu ważne zastrzeżenie. Zbyt duża kontrola może przynieść efekt odwrotny od zamierzonego. Dziecko, które czuje, że każdy jego krok jest oceniany, że nie może nic zrobić bez raportu, no zaczyna się po prostu zamykać. Przestaje rozmawiać, kombinuje, ukrywa prawdę. I dlatego tak ważne jest, żeby nie przesadzić. Masz oczywiście prawo wyznaczyć granice. Masz prawo wiedzieć, co robi twoje dziecko, no ale nie możesz być takim strażnikiem z latarką, który nie ufa i podejrzewa wszystko. Najlepiej, jeśli dziecko samo chce ci po prostu opowiadać o swoim świecie. No, tego się nie osiąga kontrolą, tylko relacją, zainteresowaniem, zaufaniem, umiejętnością słuchania. Wtedy twoja obecność staje się nie czymś, przed czym trzeba się bronić, tylko czymś, co daje dziecku poczucie bezpieczeństwa i wewnętrznego spokoju. Punkt numer 2. Emocjonalne fundamenty. To, jak traktujesz swoje dziecko, ma znaczenie. Wszystko zaczyna się w domu. To właśnie w relacji z tobą twoje dziecko uczy się, czego można spodziewać się po ludziach, czy można im ufać, czy relacje są bezpieczne, czy raczej zagrażające, czy bliskość daje wsparcie, no czy niestety, ale prowadzi do zranienia. Jeśli w waszym domu dominuje chłód, jeśli atmosfera między domownikami jest niefajna, wiecznie napięta, jeśli reakcją na błędy dziecka jest zawstydzanie, no to ono uczy się wtedy nieprawidłowych wzorców. Wstydź się! Dlaczego nie możesz być grzeczna jak twoja siostra? Co ty wyprawiasz? Co ludzie powiedzą? No to są zdania, które zostają w dziecku na bardzo długo. I zawstydzanie nie uczy moralności ani jakiejś refleksji. Ono niszczy relacje. Dzieci, które były systematycznie zawstydzane, nie rozwijają zdrowych umiejętności społecznych. I znowu, to nie jest moje zdanie, to jasno pokazują badania. Takie dzieci mają później większe trudności w nawiązywaniu przyjaźni, są bardziej wycofane, nadmiernie kontrolujące, no albo wręcz unikają tych bliskich relacji, bo boją się ich. A to wszystko przez to, że nie dano im bezpiecznego miejsca na popełnienie błędów, które są przecież w zupełności normalne. Bo twoje dziecko będzie popełniać błędy, no i to jest absolutnie pewne, ale dzięki nim będzie się uczyć. Twoim zadaniem jako rodzica jest te błędy korygować, no ale oczywiście z czułością i spokojem. Nie jako oskarżyciel, tylko jako taki przewodnik przez życie. Nie chodzi o to, żeby dziecko zawsze robiło wszystko dobrze, no chodzi o to, żeby wiedziało, że ma do tego prawo i że ma obok siebie kogoś, kto mu pomoże się z tego podnieść. Ale uwaga, no bo tu się pojawia pułapka. Nadmierna kontrola. No, rodzic powinien umieć postawić granice. Powinien powiedzieć wyraźne stop, kiedy dziecko robi coś niewłaściwego. Powinien umieć zastosować konsekwencje bez wahania, jeśli jest taka potrzeba.
Ale to nie znaczy, że ty masz zamienić dom w koszary. No nie chodzi o to, żebyś czepiał się o każdy drobiazg, komentował każdy błąd, poprawiał każde słowo i prowadził jakieś przesłuchanie przy każdym posiłku. Twoje dziecko nie potrzebuje <laughs> generała, no ono potrzebuje tutaj lidera. Kogoś, kto pokazuje kierunek, kto wspiera, kto widzi więcej niż tylko złe zachowanie i potrafi zrozumieć, skąd ono się wzięło. Dzieci wychowywane w cieple, zrozumieniu, szacunku są później lepiej oceniane przez rówieśników, są bardziej empatyczne, mniej agresywne, są po prostu bardziej lubiane. I znowu, to nie jest moja opinia, to pokazują badania z wielu krajów prowadzone przez niezależne zespoły naukowców, zresztą te badania masz na dole. A więcej fundamenty społeczne dziecka zaczynają się właśnie tutaj, w domu, w codziennym kontakcie z tobą. Pamiętaj o tym. Punkt trzeci. Twoje dziecko boi się kontaktów z innymi, no to zadbaj o bezpieczne środowisko społeczne. Dla wielu dzieci lęk społeczny to jest ogromna przeszkoda w budowaniu przyjaźni. No bo jak masz do kogoś podejść, zagadać, zaprosić do zabawy, no jeśli już sama obecność innych dzieci wywołuje u ciebie napięcie czy też stres w całym ciele. No w takich sytuacjach absolutnie kluczowe jest, żeby rodzic miał taką wrażliwą i uważną postawę. Dziecko nie musi mieć poczucia, że nie jest musi mieć poczucie, że nie jest zostawione samo z tym lękiem, że ty jesteś obok, że rozumiesz i nie oceniasz, tylko wspierasz. I znowu badania pokazują, że to właśnie ta czuła, przewidywalna obecność rodzica pomaga dzieciom zbudować tak zwany bezpieczny styl przywiązania. No a to z kolei jest fundamentem pewności siebie, samodzielności, zdolności do wchodzenia w relacje. Ale trzeba też wiedzieć jedno, no bo znowu, jeśli lęk twojego dziecka jest naprawdę silny, no to samo wsparcie emocjonalne tutaj po prostu nie wystarczy. Jeśli ty widzisz, że twoje dziecko nie radzi sobie mimo tej twojej zachęty, że jest wycofane, wyraźnie zamknięte w sobie, że unika innych, no to znak, że zdecydowanie trzeba zrobić krok dalej. W takiej sytuacji nie wystarczy mówić, nie bój się, wszystko będzie dobrze, no bo to po prostu nie działa. Ty musisz nauczyć się, jak pomóc takiemu dziecku przełamać ten lęk społeczny krok po kroku, mądrze, stopniowo, z dużą delikatnością, ale jednak konsekwencją. No bo twoje dziecko samo z siebie tego nie zrobi. Ono potrzebuje prowadzenia i tak to będzie dla niego trudne, niekomfortowe, cholernie frustrujące, ale to jest ważny proces, który uchroni je przed samotnością, wycofaniem, no i generalnie trudnościami w relacjach w przyszłości. To po prostu trzeba zrobić. Jeżeli chcesz, żebym ja ci pokazał, jak konkretnie, jeśli chcesz, żebym osobiście poprowadził cię przez cały proces rozwijania umiejętności społecznych u dziecka, zapraszam cię do udziału w moim kursie Akademia Wychowania i więcej informacji na ten temat znajdziesz w linku, który jest w opisie pod spodem, pod tym filmem. Tak więc zapraszam cię, żeby dołączyć i w ten sposób dać swojemu dziecku realne wsparcie.
To był pierwszy odcinek trzyczęściowej serii o tym, jak pomóc dziecku zdobywać przyjaciół, rozwijać kompetencje społeczne. W kolejnych dwóch filmach pokażę Ci następne konkretne i sprawdzone sposoby, więc koniecznie śledź mój kanał, no bo nowe odcinki pojawią się już niebawem. A teraz mam dla Ciebie jeszcze jedną niespodziankę. Bo cała ta seria kończy się bezpłatnym webinarem, na którym od A do Z bardzo profesjonalnie pokażę Ci, jak rozwijać umiejętności społeczne Twojego dziecka w sposób, który naprawdę robi różnicę. Ten webinar nosi tytuł Naucz dziecko zawierania przyjaźni i uczyń z niego gwiazdę społeczną, nawet jeśli nie jesteś psychologiem. I naprawdę, to nie jest webinar jakich wiele. Jeśli tylko jesteś rodzicem dziecka w wieku od 1,5 roku do 12 lat, no to zobaczysz dokładnie krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby przyspieszyć rozwój społeczny dziecka. Żeby poniekąd wyposażyć je w umiejętności, które sprawią, że będzie świetnie, perfekcyjnie, doskonale radzić sobie w relacjach, no i sprawi, że stanie się jednym z tych dzieci, które są po prostu lubiane. Nie przez wszystkich, no bo nikt nie jest lubiany przez wszystkich, ale w swojej klasie czy też grupie na placu zabaw, w drużynie sportowej twoje dziecko może być tym, z którym inni najbardziej lubią przebywać. A jeśli twoje dziecko jest aktualnie właśnie raczej takie nieśmiałe, wycofane, nie umie odnaleźć się w grupie, no to też na tym webinarze pokażę Ci, jak wystartować, tak? I co zrobić, żeby ta sytuacja zaczęła się po prostu powoli zmieniać. Udział w webinarze jest darmowy, ale konieczna jest wcześniejsza rejestracja, dlatego kliknij teraz w link, który znajduje się w opisie tego filmu albo w pierwszym przypiętym komentarzu pod spodem i zarezerwuj miejsce dla siebie, no zanim wszystkie się po prostu rozejdą. Zrób to teraz i pomóż swojemu dziecku rozwinąć skrzydła w relacjach z innymi. Pozdrawiam Cię serdecznie, cześć!